Dzień dobry, witam Państwa i oczywiście witam też naszego eksperta, bo nasze studio jest pełne tych, którzy mają wiedzę, wiedzę, która nam wszystkim jest bardzo potrzebna. A w naszym studio, tak jak powiedziałam, ekspert, doktor nauk medycznych Anna Bochenek Mularczyk. Dzień dobry.
Witam serdecznie Panią, witam serdecznie Państwa.
Pani doktor, i teraz porozmawiamy sobie troszkę o chorobach autoimmunologicznych, które powiedzmy sobie są trochę takim znakiem tych czasów, w których żyjemy, ale też o tym, czy nieszczelność jelitowa jest wstępem do tych chorób autoimmunologicznych.
Jak najbardziej tak. Coraz więcej mamy przypadków właśnie chorób autoimmunologicznych i coraz częściej podnosi się, że przyczyną główną schorzeń o podłożu autoimmunologicznych są przewlekłe stany zapalne jelit i w związku z tym nieszczelność jelitowa. Bariera jelitowa jest taką barierą naturalną, która oddziela środowisko wewnętrzne od środowiska zewnętrznego. W momencie, kiedy mamy nieszczelność jelitową, cała masa obcogatunkowego białka przechodzi na zewnątrz i to powoduje nadmierną aktywację naszego układu odpornościowego. Czyli zaczynamy w nadmiernej ilości wytwarzać przeciwciała, które niszczą nasze narządy i układy. I chociażby jednym z pierwszych objawów nieszczelności jelitowej jest popularna bardzo w naszym kraju choroba Hashimoto, która właśnie bardzo często u podłoża jej leży nieszczelność jelitowa. Kolejną jest celiakia. Choroby jelit, gdzie mamy do czynienia wtedy z objawami niedoborowymi. I tutaj jest bardzo ważna rzecz, że oprócz takiego leczenia przyczynowego konieczna jest odpowiednia suplementacja, o czym pacjenci powinni dowiadywać się również w gabinetach lekarza, jak i dietetyków, którzy zajmują się tymi problemami.
Takie informacje też z pewnością znajdziemy na wielu dedykowanych stronach tych, przy których pracują prawdziwi eksperci, więc polecamy szukać dobrych źródeł. To jest najważniejsze. Czy to u lekarza, czy to na stronach internetowych. Bardzo dziękuję pani doktor i oczywiście, drodzy Państwo, uczulamy, nie straszymy, ale uczulamy. Warto sprawdzać, co dzieje się z naszym organizmem.